Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku przetestuję sobie gadżet do Mortisa o nazwie Spinner Combo. Działa on tak, że Mortis rozkręca łopatę, waląc nią wszystkich przeciwników wokół siebie i zadając tysiąc trzysta obrażeń. Mamy również mapkę Centrum Bezpieczeństwa, więc myślę, że całkiem spoko mapa na Mortisa. E, oczywiście zagram sobie na starciu solo trzy gierki standardowo. No i jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach. Oraz zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, e, będzie mi bardzo, bardzo miło. Oraz zapraszam was do opisu, do, do opisu tego filmu, ponieważ znajdziecie tam moje wszystkie social media oraz mój klub Brawl Stars, który jest Top to Polska, więc serio warto zaglądać do opisu i warto wbijać do mojego klubu. Także co, no myślę, że nie ma co przedłużać tego filmu, jak widzicie mam również skina do Mortisa, więc będzie się grał naprawdę mega przyjemnie. Mam do niego dziewiątą moc, także no naprawdę mega fajne, e, mega fajnie e, będzie się również grało. E, no i lecimy już do gry. No i gierka pierwsza odpalona, no i na samym starcie jeszcze chcę powiedzieć, że jeśli będą jakieś lagi, no to wszystko przez to, że po prostu gram teraz na innym internecie niż zawsze. No i moż-, możliwe są lagi, oczywiście nie mówię, że, że będą, raczej nie powinno być, ale um, ostrzegam, że jakby były, no to już przynajmniej będziecie wiedzieli dlaczego. E, Także dobra, tam mamy jakąś Emz, która w sumie jakbym do niej podjechał, no to wiecie, e, porobiłbym ją, zwłaszcza że mam ten gadżecik, także myślę, że na łatwości, gdybym do niej tak na blisko, wiecie, podjechał, a Mortis jest dobry do podjeżdżania i też do uciekania, także tutaj no mam nad tą Emz, tak jakby gdybym podjechał, to bym miał przewagę, no na daleko, tak jak na przykład teraz, no to ona ma przewagę, nie? Też mam jednego Power Cubesa, troszeczkę błąd, że nie poszedłem właśnie po Power Cubesy, no ale trudno, no dobra, wiecie co, ja tutaj na tą Emz cały czas się czaję, tak od początku gry się przy sobie zrespiliśmy i cały czas przy sobie jesteśmy, także śmiesznie. Ona jest taką studentką, ja jestem takim rock'n'rollowcem, <laughs> także tutaj no taka parka się stworzyła z tych zadymiarzy dwóch, w sumie z tych skinów bardziej. Wiedziałem, że on... Nie, co ja zrobiłem? Ja po prostu wiedziałem, że on tak zrobi i szczerze mówiąc teraz, jak już się po tym, no po prostu jak już jest po tej całej akcji, to nie wiem, dlaczego ja to zrobiłem, nie wiem, nie wiem, jakoś dziwnie, w ogóle się nie, nie, nie skupiłem, w ogóle nie, nie wiem, jakby miałem świadomość, że to tak będzie, ale nie wiem, czemu poszedłem. Yy, <laughs> wiem, bardzo dziwne, ale no, nie wiem, naprawdę <laughs> nie wiem, czemu tak poszedłem do niego i przez to zginąłem. No ale dobra, no, <laughs> no trudno, tak już wyszło, już tego się nie cofnie, więc no cóż, dobra, tam Tara odpaliła teraz gadżecik. Yy, ona siedzi sobie tam w tych krzakach. Kurczę, tutaj, no kurczę, tutaj jednak Mortis nie jest zbytnio dobry na tą mapę.
Kurczę, no i właśnie mówiłem, są tutaj lagi w tej gierce, są, on, są tutaj lagi i mówię, że korzystam z innego internetu, ale na szczęście, na szczęście gram Mortisem i mogę sobie nim uciec, nawet w lagach, także <laughs> tutaj Mortis, to jest na plus w Mortisie. Dobra, tam Tara taka jest, trzeba ich podjechać chyba, co? Kurczę, lag, gdyby nie lag, to bym podjechał tego El Primo. O nie, ja uciekam, bo on do mnie leci, kurczę, ale serio, mega ciężko dzisiaj mi się nagrywa ten odcinek, mega ciężko, jeszcze on gadżet, no proszę cię, no co jest? Dobra, tutaj będzie mega ciężko, ale przynajmniej mamy już szóste miejsce, więc całkiem dobre miejsce w sumie. O nie, Nani ma do, mocne obrażenia, także tutaj wolę uciec. O dobra, uciekamy, uciekamy. Tym Mortisem jest dzisiaj taka śmieszna gra, że tak naprawdę tylko uciekam. Wiedziałem, że ktoś tutaj... Ej, właśnie, gadżet muszę przetestować, cyk, cyk, cyk. Dobra, gadżet, gadżetem dostał, ale niestety, no, zginąłem, no. No dobra, więc lecimy z ostatnią grą, może tutaj pójdzie lepiej. Już mam w sumie przetestowany ten gadżet, jak widzieliście, tak on się prezentował, taki jakby spinner. No w sumie nazwa się też nazywa spinner, więc dlatego też tak mówię, gdyby nie, gdyby nie to, no to po prostu wiecie, o co chodzi, tak się jakby kręci ten Mortis. I w sumie wiecie co, bym na tej Penny też to użył, no bo wiecie, jednak jedno przetestowanie do tej pory było. I patrzcie, teraz używam i pięknie. I widzicie, dzięki temu gadżetowi udało mi się ją pokonać. No w sumie bez tego gadżetu raczej też bym ją pokonał, no ale chyba wiecie, o co chodzi, nie? Yy, chyba rozumiecie, po prostu ten gadżet mi pomógł, że szybciej ją pokonałem. Yy, no i fajnie, bo też sobie go przetestowałem, także no naprawdę fajnie, już są dwa przete... już dwa razy użyłem ten gadżet w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się użyć go chociaż raz, tak jakby sensownie, bo tak naprawdę mógłbym go użyć teraz, też teraz, nie? Mm, ale jakby chcę to przy jakimś przeciwniku użyć, yy, albo przynajmniej przy jakiejś wieżyczce, wieżyczce, ale w sumie to nie było, nie miałoby sensu. Dobra, wiecie co? Ja tutaj nie będę może się pakował w kłopoty, bo tutaj myślę, że w tych krzakach mogą być różne osoby. A ja też mam, jak widzicie, lagi. Yy, I mega... Dobra, wiecie co? Nawet nie wiem, co się teraz dzieje i pewnie zginę. No, zwróćcie uwagę, że tutaj prób... Aj, no próbowałem uciec, ale no mówiłem, słaby internet, dzisiaj totalnie inny internet niż zawsze, więc no gdyby nie to, to w dzisiejszym odcinku poszłoby zdecydowanie lepiej. No ale jednak przez ten internet wyszło jak wyszło, także no niestety ten odcinek już muszę tak szybko zakończyć, także e, jak szybko go rozpocząłem, tak szybko go zakończyłem. <laughs> A więc w dzisiejszym odcinku to było na tyle, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję, e, jeśli, jeśli jeszcze tego nie robicie. E, no i co, napiszcie w komentarzu spinner combo, a ja przypnę Wam serduszko. No i napiszę tak, bo tak nazywa się ten gadżet, którego dzisiaj testowałem. No i w dzisiejszym odcinku to było na tyle, także mm, ja już się z wami żegnam. To było na tyle, trzymajcie się, no i cześć. No i pamiętajcie, aby wpisać spinner combo, bo przypnę wam serduszko, także ja już nie przedłużam, to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć.